Co z przyszłością? Jest to naturalne, że czasami okazjonalnie popadamy w strach przed przyszłością. Myślimy, co będzie z naszą przyszłością. Jest to absolutnie normalne. Jezus Chrystus rozumie to. Daje nam w Biblii kilka wspaniałych rad. Jak możesz sobie poradzić ze swoją przyszłością, jak, w jaki sposób twoja przyszłość może być obiecująca. Spójrzmy na sam początek do przypowieści Salomona. Otwórzmy na Biblię na przypowieściach Salomona dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy, wers, możemy zacząć od wersu siedemnaście. Niech twoje serce nie zazdrości grzesznikom, lecz niech zawsze zabiega o bojaźń Pana, bo wtedy jest przed tobą przyszłość i twoja nadzieja nie zawiedzie. Okej. Także wers siedemnasty jeszcze raz. Niech twoje serce nie zazdrości grzesznikom, lecz niech zawsze zabiega o bojaźń Pana. Nie zazdrość ludziom ogólnie w świecie, nie, za, nie zazdrość ludziom, że mają to, czego ty nie masz i tak dalej. To jest, to jest absolutnie nieistotne. Istotne jest to, abyś się bał Pana, abyś na pierwszym miejscu postawił Jego królestwo. I wtedy Bóg powiedział, będziesz miał przyszłość ze mną. To będzie wspaniała przyszłość, to będzie przyszłość pełna na pewno dobrych <laughs> niespodzianek i, i czasami yy, naturalnie trudnych sytuacji. Ale właśnie w momencie, kiedy przezwyciężymy te trudne sytuacje, jesteśmy o wiele lepsi. Bóg w pewnym sensie wzmacnia w nas charakter w ten sposób. Także <clears throat> przyszłość, jeżeli ktoś, jeżeli jesteś w Jezusie, jeżeli robisz to, co Jezus ci mówi, jeżeli robisz to, co pisze w Biblii, absolutnie y, masz y, szansę mieć wspaniałą przyszłość. Ok, y, możemy spojrzeć na następną stronę y, Przypowieści Salomona dwadzieścia cztery, Przypowieści Salomona dwadzieścia cztery, wers trzynaście. Tak jest. Synu mój, jedz miód, bo jest dobry. Słodki jest plaster miodu dla twojego podniebienia. Tym też jest wiedza i mądrość dla twojej duszy. Jeżeli ją znajdziesz, masz jeszcze przyszłość, a nadzieja twoja nie rozwieje się. To jest mniej więcej to samo, bardzo podobny fragment, mówi o podobnych rzeczach, o których mówił ten, ten właśnie fragment czytany przed chwilą. Jeżeli będziesz szukał Boga, jeżeli Go będziesz szukał ze, ze szczerego serca, jeżeli będziesz poznawał Jego wiedzę, czyli naturalnie Jego słowo, będziesz miał przyszłość. Yy, także jeszcze raz, synu mój, jedz miód, bo jest dobry, słodki jest plaster miodu dla twojego podniebienia, tym też jest wiedza i mądrość dla twojej duszy, czyli tym, tym samym czym yy, słodycz dla podniebienia, czymś, prawda, wspaniałym. Yy, jeżeli ją znajdziesz, masz jeszcze przyszłość, a nadzieja twoja nie rozwieje, nie rozwieje się. Jeżeli masz jakiekolwiek nadzieję w życiu i chcesz, to, chcesz tego dokonać, pamiętaj, przede wszystkim najważniejszą rzeczą jest, abyś Skoncentrował się na Słowie Boga. Yy, <clears throat> Także przyszłość, tak jak powiedziałem wcześniej, każdy okazjonalnie, raz na jakiś czas boi się jakiejś tam sytuacji i tak dalej. Musimy pamiętać, Jezus jest w naszym życiu obecny. Jest to siła absolutnie obecna w twoim życiu. Jeżeli pójdziesz za Nim, znajdziesz i mądrość, i będziesz miał przyszłość. To jest to, co Jezus Chrystus sam mówi. Także sądzę, że warto Mu uwierzyć. Okej, otwórzmy w takim razie na Nowym Testamencie. Spójrzmy, co Nowy Testament mówi o ogólnie o przyszłości, jak on do tego podchodzi. Także otwórzmy na pierwszy list yy, świętego Pawła do Tymoteusza. Pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza sześć, dziewiętnaście, sześć, rozdział szósty, wers dziewiętnasty. Gromadząc sobie skarb jako dobry fundament na przyszłość, aby dostąpić żywota prawdziwego. Także dobrym fundamentem na przyszłość yy, absolutnie jest yy, yy, skarb, prawda, jako dobry fundament, czyli oczywiście tu chodzi o skarb, nie chodzi tu o skarby fizyczne, tutaj chodzi o to, aby właśnie poznawać Ewangelię, aby, aby robić to, co Jezus Chrystus, czego On od ciebie wymaga. W momencie, kiedy będziesz to robić, naprawdę nie musisz się martwić. Tak? Pewne sytuacje nie zawsze wychodzą to, tak, jakbyś chciał, by wyszły, ale nie szkodzi. Pamiętaj, Bóg czegoś cię uczy. Z Bogiem będziesz miał pewną przyszłość. Yy, <clears throat> musisz wybudować ten fundament. Oczywiście dobrze wiemy, jeżeli dom ma dobry fundament, będzie stał. Jeżeli ma słaby fundament, nie będzie oczywiście. Przy pierwszym, przy pierwszych problemach, yy, czy to będą problemy pogodowe, czy jakiekolwiek inne, taki dom się rozpadnie. Yy, Okej, spójrzmy w takim razie, yy, też bardzo fajny fragment, jeżeli chodzi o yy, ogólnie o przyszłość. Yy, to jest Piąta Księga Mojżeszowa, Piąta Księga Mojżeszowa yy, jedenaście, rozdział jedenasty, wers dwudziesty szósty. To jest obietnica, jaką Bóg dał Izraelowi. Musisz pamiętać, że w momencie, kiedy masz Ducha Świętego, kiedy jesteś ochrzczony, wtedy wchodzisz, stajesz się częścią Izraela, jakby zostajesz zaadoptowany, wchodzisz do nowego wymiaru. I w tym momencie obietnice, które Bóg dał Izraelowi, są twoje. Także bardzo ważne, aby to rozumieć, że właśnie, że mając Ducha Świętego, stajesz się w pewnym sensie nowym Izraelem, zaadoptowanym kimś przez Boga, czyli te obietnice są twoje. Także spójrzmy. <clears throat> Wers, to jest Piąta Księga Mojżesza jedenaście, wers dwudziesty szósty. Oto ja kładę dziś przed wami błogosławieństwo i przekleństwo. Błogosławieństwo, jeżeli będziecie słuchać przykazań Pana, Boga waszego, które ja dziś, które ja wam dziś daję.
A przekleństwo, jeżeli nie będziecie słuchać przykazań Pana, Boga waszego, i zejdziecie z drogi, którą wam dziś wskazuję, i pójdziecie za innymi bogami, których nie znacie. Inni bogowie, naturalnie w Starym Testamencie byli, były to różnego typu bożki jakichś ludów sąsiadujących. Dzisiaj yy, obcymi bogami mogą być absolutnie, może być praca, mogą być pieniądze, mo- może być cokolwiek yy, nas otacza. Coś, co yy, zaczyna, zaczyna mieć dominującą rolę w naszym życiu. Jeżeli za bardzo się skoncentrujemy na pieniądzach, oczywiście one odciągną nas od Boga. Zaczniemy robić pewne rzeczy, które, których byśmy normalnie nie robili, czy nie powinniśmy robić. Wtedy owe pieniądze stają się Bogiem. Jeżeli to jest praca, kiedy pracujemy cały czas, nie mamy czasu modlić się, przychodzić na spotkania, wtedy naturalnie praca staje się Bogiem. Bóg mówi nam, nie idź tą drogą. Gdy będziesz szedł tą drogą, nie będziesz miał przyszłości. A gdy będziesz szedł drogą, którą ja ci powiedziałem, którą ja ci wyznaczyłem, prostą drogą, yy, wtedy będziesz miał przyszłość. Wtedy będziesz miał piękną przyszłość, będziesz miał przyszłość, pewną przyszłość, przyszłość ze mną. I to o wiele lepiej mieć absolutnie przyszłość z Bogiem niż przyszłość bez Boga, ponieważ przyszłość z Bogiem jest przyszłością pewną, wiemy dokładnie, gdzie idziemy. Oprócz tego musimy pamiętać, oczywiście jest, jesteśmy także, yy, yy, także prawda, yy, spadkobiercami wiecznego życia, co jest czymś absolutnie niesamowitym. Yy, także jeżeli chodzi ogólnie o, o przyszłość, yy, chciałem także przeczytać na, na zakończenie kawałek Psalmu sto dziewiętnastego. Bardzo mi się podoba y, sam początek tego psalmu, y, ponieważ Dawid, to jest sposób, w jaki Dawid modli się do Boga i jego podejście do Boga, jego, jego zrozumienie jest wspaniałe. Także zapraszam do samodzielnego rozważenia każdego z tych wersów y, z Psalmu sto dziewiętnastego. To jest od, od wersu pierwszego do y, dwudziestego. Błogosławieni ci, którzy żyją nienagannie, którzy postępują według zakonu Pana. Błogosławieni ci, którzy stosują się do napomnień Jego, szukają Go z całego serca, którzy nie czynią krzywdy, ale chodzą drogami Jego. Tyś wydał rozkazy swoje, aby ich pilnie strzeżono. Yy, oby drogi moje były nakierowane na przestrzeganie ustaw Twoich. Wtedy nie doznam wstydu, gdy będę zważał na wszystkie przykazania Twoje. Dziękować Ci będę szczerym sercem, gdy się nauczę sprawiedliwych praw Twoich. Będę przestrzegał ustaw Twoich. Nie opuszczaj mnie nigdy. Jak zachowa młodzieniec w czystości życie swoje, gdy przestrzegać będzie słów Twoich. Z całego serca szukam Ciebie, nie daj mi zboczyć od przykazań Twoich. W sercu moim przechowuję słowo Twoje, abym nie zgrzeszył przeciwko Tobie. Błogosławiony Tyś, Panie, naucz mnie ustaw Twoich, wargami swymi opowiadam wszystkie wskazania ust Twoich. Raduję się z drogi, którą, która, którą wskazują mi ustawy Twoje, jak z wielkiego bogactwa. I tak dalej, i tak dalej. Czas mija, niestety musimy niedługo kończyć. Zachęcam Was do przeczytania od pierwszego do dwudziestego. Yy, yy, od pierwszego do dwudziestego, nie rozdziału, tylko yy, prawda, tutaj fragmentu, prawda, Psalmu sto dziewiętnastego, jest to coś niesamowitego. Ten psalm pokazuje, jakie powinniśmy mieć podejście do Boga. Jeżeli będziemy mieli takie podejście, jeżeli będziemy robić to, co Dawid napisze w tych wersach od pierwszego do dwudziestego, gwarantowane będziemy mieli przyszłość. Nie musimy się obawiać. Rzeczy czasami się dzieją, to prawda. Bóg powiedział, ze mną będziesz miał przyszłość. Nieważne, czy coś się dzieje, czy nie. Także warto się na tym skupić. Dziękuję.